Oto New NQE Sport. Skuter, którym możesz jeździć za darmo. Zdziwiony? Tak, za darmo, bo to jest skuter z napędem solarnym.
Testujemy właśnie zestaw solarny, no i w sam raz też ten skuter.
I teraz udowodnimy, że łącząc to z tym uzyskujemy skuter solarny.
Akurat skuter już pomału zaczął potrzebować ładowania.
Dobrą praktyką użytkowania takiego skutera jest nie rozładowywać mu akumulatora poniżej 30%. To po prostu wydłuża żywotność.
Standardową ładowarkę sieciową wpinamy do gniazdka znajdującego się pod kanapą. Drugi koniec zaś do wyjścia prądu z zestawu solarnego. Będziemy też monitorować ilość zużytego prądu i czas. Zestaw nie jest podpięty do sieci. Cały prąd pochodzi prosto ze słońca i jest gromadzony w magazynie.
Przy naszych codziennych aktywnościach akumulator tego skutera wymaga ładowania raz na 3-4 dni. Przez ten czas ten zestaw off-grid powinien sobie w swoim magazynie nazbierać wystarczająco energii. Czy mamy rację? Zobaczymy za jakieś 3-4 godziny.
To był zbyt optymistyczny szacunek, bo trwało jednak dłużej, na co mogło mieć wpływ to, że słońce gdzieś sobie poszło. W końcu jednak po ponad 5 godzinach zobaczyliśmy stan naładowania 100%. I tak, to właśnie stąd ten prąd.
Behold, we give you skuter solarny.